Pod górkę. Jak tam, Jola? Nie poddawaj się. Nie poddawaj się. Tędy mnie tu prowadzi wspólnymi drogami.
Gdzie no? No patrz, no ale już masz miasto.
Zgadzasz się?
Tam jak to wygląda właśnie.
No to też, no ale... Gdzie dojść? Ej, pani! Nie ma lipy. No i teraz na prosto. Uhu! Ty tam wieża jakaś jest. Ciekawe, czy na nią wyjść można. Co ta Wiola? Nie poddawaj się! To jakieś tajne, hardkorowe wejście. <laughs> A bym se zjechał rowerem. Proszę zjechać do prawej czy prawej! Widzę panią! Jest godzina 23:53. Jeszcze żyjemy. Ty, my nie po tej stronie jedziemy. Jolka sobie robi zdjęcie z panią.
Nie można, ponoć nie można. No, słyszałem, że nawet telefony zabierają.
Dlatego... To abym tylko kamerki nie zabrali, bo już nagrałem po ulicy. <laughs> Tak ty! Nie odwracaj się, głupo, do ciebie mówię! To co, już wracamy. Widzieliśmy wszystko. Idziemy do domu. <laughs> Żegnaj, Jola. Się nie spotkamy. Jeszcze 20 schodków, licz. Co ty na to? Tu będziemy kimać. Jak pogoda?
Zajebiste, jak widać.
Ta wieża jest tak mała, że nawet jej nie widzę. Naprawdę.
Gówno jakieś postawiliście, że coś.
Ta. Dokładnie. Kawał metalu i... Paryżu, tak, w Paryżu nam dopisała pogoda. Nie wiedzieliśmy, czy się opalać, czy się parzyć. O, to mogło być fajne, ciekawe, też pewnie dodatkowo płacić. Sztuczna fala. Ogólnie Paryż.
W końcu jedziemy do Madrytu.
W końcu wyjeżdżamy z Paryża. I mamy go dość. Połknął nasze wszystkie oszczędności na dalszą podróż. Teraz tylko konserwy i suchy chleb, czyli bez zmian. <laughs> Nie no, co jak co, ale wieża Eiffla nocą jest spoko. Pewnie za daleko nic nie będzie widać, ale tam coś świeci. Jak tam, Jola? Podoba się w Madrycie?
Zajebiście.
W końcu ciepło dla Jolki.
Dokładnie.
Plus 30.
A może więcej? Zaraz zobaczymy. Plus 36. Taka malutka flaga.
Jola, gdzie jesteś?
W szafie.
Wyłaź z szafy.
Pani to do kogo?
Tutaj, na górę.
To na tej kamerce jak na morzu. Końca nie widać. Jeszcze? No to skacz tam do wody. Patrz, płyną motorówki, idziemy dalej. Jola, jesteś zadowolona, że idziemy dalej? Pokaż, jak się cieszysz! Woohoo! O, to jest piaszczyste plaże Lizbony. Zobaczcie, świetnie, można...
Były piaszczyste plaże, tylko nie urwał się iść dalej.
Tak, słyszycie, słyszycie, co to? Idziemy na punkt widokowy? Co to za entuzjazm? Co to za entuzjazm? Idziemy. Tu panoramkę byśmy mogła trzeba zrobić. Skała gibraltarska. Tydy, tydy. Jola. Jak tak popatrzę, to nie wygląda taki mały ten Gibraltar. Jolka, pokaż, jak się biegnie. Pokaż, biegnij, biegnij, Jolka, biegnij.
Daj mi tą kamerę.
Ja nie pobiegnę?
Idź tam. O tam.
Patrz, patrz, kim ja jestem.
No i teraz biegaj.
Pod górę, na dół, pod górę.
Pod górę, dajesz, pod górę. <laughs> No. Słabizna.
Co jest? Jakieś słabsze tempo? Nie, to tylko wiesz, powietrza potrzebowałem. Wspinamy się. Na dziko. Zajebiście. Jola, chcesz? Chcesz? Masz. <laughs> Jak tam po 52 godzinach i 30 minut.